Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Bigosik, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przed wami oczywiście wasze rzetelne źródło informacji o The Sims 4, a dzisiaj witam was w Sakura Hills. I Sakura Hills to miasteczko, takie ala japońskie, które dochodzi z modyfikacji, którą dzisiaj wam przedstawię, która nazywa się The Sims 4 Asian Adventures, czyli jakieś azjatyckie przygody, coś w tym stylu, czyli namiastka wymarzonych podróż, które były w trójeczce. I ta modyfikacja sprawia, że miasteczko, które dochodzi z wampirami, bo jak widzicie to jest te wampirowe Forgotten Hollow, zamienia tutaj pogodę, zamienia tutaj teksturki, dodaje wiśnie, te sakury, w sensie te no, drzewa kwitnącej wiśni, o. Zmienia tutaj teksturki, trochę pogodę, żeby było ładniej. No, dodaję tutaj jakieś właśnie wstawki, takie właśnie azjatycko-japońskie. Przepraszam wszystkich, którzy są fanami Azji, Japonii, tego typu spraw. Ja nie jestem ekspertem, więc mogę gdzieniegdzie się zapominać w tej kwestii, ale jak coś, to mnie poprawcie. Tutaj widzicie, są jakieś specjalne lampy, porobione jakieś ścieżeczki, jakieś ładniejsze. Czy co tam jest na końcu? Będę mógł zobaczyć. O, widzicie? Jakaś ławeczka. O, ktoś tutaj lampę przewrócił fajnie. Tutaj akurat jest bohaterka naszego dzisiejszego odcinka. To jest Ling Nguyen. To jakoś tak. O, i jej tutaj ryby pływają. <laughs> Bo tak, bo może. Ona sobie tutaj akurat medytuje, ma piękny, piękny domek wczasowy, który również jest utrzymany w tych właśnie klimatach azjatyckich. Za domkiem ma tutaj taki fajny stawik razem z wodospadzikiem, który pięknie wygląda, chociaż jest trochę kwadratowy, ale nieważne, z daleka wygląda dobrze. O, tu ktoś umarł, fajnie. Więc tak, mamy tutaj takie oto miasto i od razu już tłumaczę, że miasto w momencie, kiedy je dodacie do gry, są dwa scenariusze. Albo będzie puste, albo będzie zawierało jeszcze parcele z wampirów. Także w tym celu trzeba niestety udać się do galerii i pobrać jakieś domki. Jak widzicie, mi się udało nawet trochę upolować tych domków. Jedna parcela to restauracja, bardzo, bardzo ładna. Tutaj jest na przykład spa, a tam do góry jest jeszcze muzeum, czy coś w tym stylu, więc dzisiaj sobie wszystko odwiedzimy i pokażę wam, jak to wygląda. Ale tak już patrząc ogólnie, miasto wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda mapka. No, więc tak się przedstawia mapka. Tak, wiem, jest napisane Forgotten Hollow, ale nazwę można sobie zmienić tego miasta, możecie sobie pogooglować, bo to akurat da się zmienić. I te miasto Znajduje się tutaj. Ma piękną miniaturkę tego miasta. No i tak jak już wracając do tej mapy, mapa wygląda tak, wygląda prześwietnie. Naprawdę, moim zdaniem wygląda pięknie. Ja powiem wam szczerze, lubię wampiry, ale mroczne klimaty to chyba nie są aż takie dla mnie, więc jak najbardziej zmiana miasta na właśnie takie ładniejsze i takie ładniutkie, czyściutkie jest dla mnie jak najbardziej okej. Jak widzicie, mamy tutaj te wszystkie stawiki, niestawiki, tutaj nawet jakieś liście się sypią <laughs> różowe, aczkolwiek szkoda, że to jest takiej słabej rozdzielczości. Nie wiem, czy wy będziecie to widzieć na YouTubie, ale ja to widzę na swoim monitorze, nawet takim małym, że te teksturki, że ta tekstura tej mapy jest taka, no, średnia, aczkolwiek jest to modyfikacja za darmo. Ona była płatna przez jakiś czas, teraz już możecie ją spokojnie pobrać za darmo. I co ciekawe, na stronie, z której możecie pobrać właśnie tą modyfikację, już jest informacja, że możliwe jest kolejne dodanie miasta i tym razem będzie to Egipt. Dobrze, ale wracając już do rozgrywki i do tej modyfikacji, idziemy do pierwszej lokacji, jaką tutaj wrzuciłem, czyli to jest ta restauracja. Tutaj już wam pokazuję, jak ona wygląda. Aha, jeżeli chcecie znaleźć domki, restauracje, spa i tak dalej specjalnie do tego miasta, to wystarczy w galerii wpisać hashtag Asian Adventures, tak jak jest nazwa tego dodatku, i niektórzy tworzą właśnie specjalnie do tego miasta budynki. Nie ma ich dużo, aczkolwiek ja znalazłem i dało się je zapełnić, więc spoko. Dobrze. Jezu, dziewczyno, ale ty się odwaliłaś? No fajnie, ej, nie, no fajnie, nie? Fajnie. Simeczka w sumie też jest pobrana z galerii. Zobaczmy, co tutaj są jakieś dwa stawiki. Ładnie, ładnie to wygląda. A w środku, uuu. Fajnie. Od razu mi się przypomina ten pakiet z The Sims 3 w store, gdzie było właśnie te sushi i tak dalej. Halo, czy jest tutaj jakaś obsługa? Szefowa sali, no halo, no proszę, chodź tutaj. Halo, Queen. No idziemy do pracy. Ubrane tak samo, ale my jesteśmy lepiej. No, halo, no posadź mnie. Dobra, było coś tam ustawione, chyba się blokowały. Ale teraz już dobrze. Jezu, jaka marynara tutaj wszedł. Jezus Maria, będziemy siedzieć tutaj w towarzystwie Belli Queen Cheer. I takie ma rajstopy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra. Znowu do stolika. W sumie dobrze by było wziąć ramen, nie? Ale weźmy jakieś tam... Niech będzie kostka złotego tuńczyka. I sok kosmitów, idealnie.
O, Don Lotario nas ten obsługuje. Perfekt. Oh yes. Będzie napiwek. Podoba jej się. A może byś chciała zrobić zdjęcie? Tak to się robiło? Nie. Kiedyś była chyba opcja, nie? Czy to Simowie sami muszą robić sobie? Nie, oni chyba sami robią. Tak mi się podoba. Opowiedz dowcip o kosmitach. Ej, już wypiłaś tego drinka? Akurat dowcip o kosmitach i Belli Ćwir to jest takie connected, nie? Dobra, starczy. Idziemy podprężać się w spa. Okej, do spa przyszliśmy z naszą przyjaciółką Bellą Ćwir. Jak wygląda spa? Fajnie. Naprawdę spoko. I tutaj to mi się mega podoba. Pięknie. A tu jest akurat do medytacji, a medytację my mamy w chacie. A czy jest coś... No widzę, Bella, że ty akurat nie próżnujesz. <laughs> Ja tutaj patrzę, co to najciekawszego można ten, a Bella już tam, nie? Na pełnej. Dobrze. Aha, bo ty się i tak przebierzesz. Dobrze. A, tu. Ej, można... Ej, nie mówcie, że mogę sobie drinka wziąć. Najdroższego. Gorący dym. I tu mogę sobie zamówić ten masaż stóp. O, fajnie, tutaj już wykorzystują te schody takie modułowe, nie? Fajnie to wygląda.
Maybe.
O tak, na drodze do sławy. Ej, halo, czekaj, ale drink trzeba wziąć. O, Bella przyszła do spa jeść chipsy, fajnie. No dali FK.
Hey, Rainbow.
Aha, bo ja dla nich też zamówiłem, dobra. Okej. No i teraz sobie weź masaż stóp, jak już masz drinka. A, czyli najpierw wypiła drina, a dopiero teraz jest masaż. No trudno, ale tak fajnie. Dobra, to jak już mamy wymasowane stopy, to chodźmy jeszcze zobaczyć te muzeum. Okej, jesteśmy już tutaj, ale zrobiło się już tak późno, że już mamy wieczór, więc pokazuję wam tutaj akurat ten budynek w trybie kupowania, budowania. Wygląda on tak. To nie jest muzeum, tylko jakiś park. Ja wcześniej powiedziałem muzeum, tak, także to jest taki oto park, gdzie są nagrobki, więc fajnie, tu nawet coś wykopane, super. Znaczy niedawno przekopane, o. I mamy oto taki budyneczek, bardzo fajny. I czy tu coś mamy niezwykłego? Co to jest w ogóle? Podświetlana miska na kawę. A, tu można tej kawy się napić, tak? Z wyspiarskiego życia. No, spoko. Aha, bo tu jest jakaś kawiarnia, można kawkę, taki Starbucks trochę. A tutaj jaka świnia w ogóle? Ej, nie wiedziałem, że nawet taka jest w grze. Co? Statuetka rok świni. Ej, super, fajnie. Tutaj jakieś ten, kwiatki. Mega fajnie. Dobra, to chodźmy na kawkę z Bellą. Okej, dobra. Aha, i tu możemy medytować, tak? Dla świnki. No, spoko. I czy tu... Aha.
Dobra, zapłacę już za baristę. Aha, nie, ty tu jesteś. No to zrób mi proszę kawę. Okej, i zamów napój na miejscu. Proszę bardzo, oczywiście najdroższe co jest, specjał baristy. Nie. To weźmy. Dobrze.
Sled.
Sol Varange Panio?
Mopsanush.
Jak się rzuciły, która pierwsza dostanie? Dziewczyny tam sobie rozmawiają w kawiarni, a ja przechodzę już z wami do podsumowania tej modyfikacji. Powiem wam szczerze, że mi się ona bardzo podoba. Ponieważ ja nie ukrywam, Forgotten Hollow wygląda spoko i tak dalej, ale to nie są, tak jak wspomniałem, już moje klimaty, bardziej właśnie klimaty tego typu i możliwość wyjazdu do kolejnego jakiegoś miasta dla mnie jest mega spoko i powiem wam szczerze, że EA powinno zaczerpnąć pomysł właśnie z czegoś takiego, żeby porobić takie chociażby mini miasteczka na zasadzie takiej jak to, która ma odmienną kulturę, w której można coś ciekawego zrobić. Podoba mi się, że ta modyfikacja jest ostatecznie już za darmo, bo tak jak wspominałem wcześniej, ona była płatna, kosztowała chyba $20, a ci, co chcą wesprzeć twórcę, to oczywiście mogą, ponieważ cały czas można wpłacać pieniądze na stronie, do której link macie w opisie. Tam też jest opcja pobrania właśnie tej modyfikacji. Podoba mi się to, że można wybrać, czy to miasto ma być właśnie takie wakacyjne, czy to miasto ma być takie stałe do zamieszkania, bo taka opcja też oczywiście jest. Aha, no i oczywiście macie tutaj krótki poradnik, jak zainstalować tę modyfikację. Aby pobrać tę modyfikację, należy przejść do tej podstrony, do której link oczywiście macie na dole w opisie. I teraz tak, od razu przeniesie Was do odpowiedniego postu, w którym jest już cały opis tego dodatku, co on wnosi i tak dalej. Tutaj macie także instrukcję instalacji tej modyfikacji, ale spokojnie ja Wam wszystko pokażę. Trzeba przejść tutaj na dół tego postu i teraz mamy do wyboru dwa linki. Pierwszy to jest Asian Adventures World Mod, a drugie to jest Destination Asian Adventure Mod. I teraz czym się różnią te dwie rzeczy? Pierwsza opcja to miasto, w której Sim normalnie może zamieszkać razem z rodzinką i tak dalej. Działa dokładnie tak jak powiedzmy Wierzbowa Zatoczka, czy właśnie ten Forgotten Hollow z The Sims 4 Wampiry. Drugie natomiast, Destination, to jest miasto wakacyjne, czyli coś tak jak ja wam pokazywałem, że moja simka nie mieszka tam, ale może tam wyjechać na wakacje. Coś jak z The Sims 4 Ucieczka w plener. I jeszcze jedna ważna informacja, do działania tej modyfikacji wymagane jest The Sims 4 Wampiry, no to logiczne, i The Sims 4 Spotkajmy się. Rekomendowane jest także The Sims 4 Ucieczka w plener. Nie wiem dlaczego, ale jest wpisana jako rekomendowana, więc miejcie to na uwadze, że jeżeli nie macie któregoś z tych dodatków albo rozszerzeń, to coś może pójść nie tak. Ok, przechodząc już do samej instalacji, ja wybieram akurat Destination, czyli chcę, żeby to miasto działało jako miasto wakacyjne.
Klikam tutaj i najlepiej umieścić sobie ten plik w jakimś folderze typu pobrane lub coś w tym stylu, ponieważ ta modyfikacja ma trochę niestandardową instalację, zaraz Wam pokażę dlaczego. Ok, jak mamy już wybrany folder, gdzie chcemy umieścić plik, klikamy po prostu zapisz. Przechodzimy do folderu, w którym mamy pobrany ten plik. On może być różny w zależności od tego, gdzie rzeczywiście pobraliście ten plik. I on się nazywa tak, jak było to napisane na stronie, czyli Destination Asian Adventure Mod. To jest plik z rozszerzeniem .zip. Więc do jego otwarcia będzie wymagany program, na przykład 7zip lub WinRAR. Przypominam, że WinRAR jest płatny. Najeżdżamy na ten plik i klikamy na nim dwa razy lewym przyciskiem myszy. Otworzy nam się paczka, w której mamy dwa foldery, screeny i instrukcja z instalacją, ale tym się nie przejmujemy, ponieważ ja wam wszystko pokażę. Ok, w pierwszej kolejności przechodzimy do dokumentów. Następnie do Electronic Arts, The Sims 4 i do Mods. I w Mods wrzucamy z tej paczki folder Asian Adventure. Następny folder, czyli World, należy umieścić w plikach gry. Czyli musicie teraz przejść do folderu, w którym macie zainstalowaną grę. Jeżeli nic nie zmienialiście w Origin, instalacja gry domyślnie występuje w C, pliki programów 86, Origin Games, następnie The Sims 4, następnie GP04, tam jest zainstalowany pakiet z wampirami. Następnie przechodzimy do Worlds i Areas. I tutaj mamy taki oto plik GP04 Vampire World 01 z końcówką .word. I teraz przechodzimy do paczki pobranej, przechodzimy do folderu World i przenosimy ten plik. Windows zapyta nas, czy na pewno chcemy podmienić plik, bo uwaga, żeby modyfikacja działała, musimy podmienić plik tego świata, który jest domyślnie w wampirach. Klikamy zamień plik w miejscu docelowym. I to wszystko. Modyfikacja zainstalowana. Pamiętajcie o tym, żeby w opcjach gry zezwolić na modyfikację i modyfikacja powinna już działać. No, więc ostatecznie mi się bardzo podoba. Dajcie proszę znać, co myślicie o tej modyfikacji i co myślicie o takim sposobie prezentowania modyfikacji, bo jak widzicie, to nie była standardowa pokazówka modyfikacji, tylko troszkę gameplayu tutaj wrzuciłem. Dajcie proszę znać, co myślicie o takim pomyśle, czy wrócić do poprzedniego stylu, czy kontynuować właśnie ten. Jeżeli materiał wam się podobał, poproszę o kciuk w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło, o komentarz, o subskrypcję i o dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym takim materiałem. Także dziękuję wam jeszcze raz, życzę wam miłego dzionka, wieczoru. Trzymajcie się ciepło. No i pa pa!